Ja walczę z jakimś bambikiem, a mam taki ping.
Ej, weź mi powiedz, który wybrać.
Musimy się spotkać przy jakiejś głównej bramie.
Jestem...
Ej, mocno, mocno.
O kurde! Sowa! Sowa! Jakaś sowa wielka, co to jest?
Uciekaj!
Takie bomby Nie dam rady zlognąć, bo już danger jestem.
Zloguj, zloguj.
A, on to umarłeś.
A, no to rip.
Umarłeś.
Umarłeś.
Nie.
No to...
Uciekam, cały czas.
Ej, weź
Mówię, ale ona chce gadać do
Bo nie,
mocno.
ciebie.
jak się sowa pojawi, nie możesz od niej odwracać wzroku.
Ej, mocno.
Nie możesz od niej odwracać wzroku.
Wbijesz tutaj i powiesz mi, co wybrać?
O...
Nie możesz od sowy odwracać wzroku.
Patrz na nią w łeb, ale...
Nie wiem, co robię, uciekam, już się dawno odwróciłem, uciekam od niej. Już jestem daleko, chłopie.
Ej.
Chłopie, co trafił na sowę?
Mocno, co wybrać?
Gorzej...
Co
Chłopie,
No, no.
wybrać?
takie bęcki dostałem, ale uciekłem.
Zamknij ryj, masz bana.
No to
Zamknij ryj, Shadow.
Chłopie, według twojego uznania.
Dosłownie się drze.
Ej, uciekłem! Uciekłem, uciekłem sobie.
Wyjść i napiser, weź.
Ej, wleciałem w sowę, byłem 2 metry od niej i uciekłem.
Uciekłeś? Dobra, dobra. O, sowa! O, rozpiła mi się, no log. <laughs>
O, dobra, idź, póki sowa jest na monczu.
No ale...
Czekaj, nie, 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 bo ja zlogałem.
Ale
No.
No to możesz iść śmiało, śmiało idź.
Ej, ja słyszę sowę u Janka streama.
Idź śmiało, idź śmiało.
Idź śmiało, mam iść śmiało?
Ale ja słyszałem sowę, nie wiem czemu.
Dobra.
Idź śmiało.
Zaufam ci, Monczo.
Jak będzie sowa, to monczo ma bana i Shadow.
<laughs> I siadł. O!
Już śmiało.
Nie, nie zdążyłem, nie zdążyłem, nie zdążyłem!
No, a, zlogałeś.
No i dupa.
Monczo, ty geju! Śmierdzący!
Zlogałem się na tym, dobra.
Dobra, to teraz tak.
Bo
Shadow ban.
<laughs>
<laughs> Monczo, ty też ban.
Co jest?
Odsuń się teraz.
Ej, dawaj, obróć, ej, obróć się, man, ej, obróć się, ramy, to ona spadnie do przepaści.
ona spadnie! Ona spadnie, on spadnie.
Nie wiem.
Ale odwróć się, ale odwróć się. Odwróć się teraz.
<laughs>
Ale podejdź!
Ej, Rubek, to jest jakiś horror, chłopie.
No.
<laughs>
Zaraz użyję TPHK i tu wróci.
I co to jest? O kurde! <laughs> I go szarko wysoluje.
Ej, zrób flipa z tego.
Nagrał to ktoś?
No ja nagram, chłopie, spokojnie.
O kurwa. Jeszcze zginę, nie gadaj.
Nie no, trochę wiocha.
Nie no, bez przesady.
O, jakiś chłop z
Wiocha? Wiocha Shadow, przypomnę ci, co ty zrobiłeś?
Dobra.
Ej, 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 skocz, skocz, skocz z klifu, żeby nie dostał szczęścia. No. <laughs>
A my tak nie będzie.
<laughs>
<laughs>